Druhu prezesie Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej, dowódca Ochotności, druh Jan Dziubak melduje: pododdziały pożarnicze do uroczystego apelu z okazji stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Sadownem.
Zaszczycony jako gospodarz mogę powitać Państwa na tym pięknym jubileuszu, aby móc wspólnie świętować setne urodziny naszej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej. Chciałbym powitać wszystkich przybyłych gości.
Straży Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej dekoruje Ochotniczą Straż Pożarną w Sadownem Brązowym Gratuluję.
To wyjątkowe święto i z racji tego za wybitne zasługi oraz całokształt działalności na rzecz województwa mazowieckiego wyróżniam Ochotniczą Straż Pożarną w Sadownem medalem pamiątkowym Pro Mazovia. Poproszę druha prezesa.
Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej wręczam druhowi medal honorowy imienia Bolesława Sowicza znak czasu podziękowania za odniesienie z życzeniami dalszej współpracy. Serdecznie
Odznaczeni medalem honorowym imienia Bolesława Pińcza.
Odznaczeni do szyku wstąp pododdziały. Spocznij!
Złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa. W imieniu Prezydenta Związku Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Mazowieckiego dekoruję złotym medalem za zasługi.
Srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczeni zostali druh Andrzej Kuczkowski, druh Łukasz Kuczkowski, druh Kamil Koroś, druh Łukasz Szczechura, druh Łukasz Tomaszewski, druh Łukasz Dębkowski, druh Krzysztof Parys, druh Paweł Jakubik. Podpisał prezes Zarządu Związku Oddziału Wojewódzkiego Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej Antoni Jan Tarczyński.
Wyczytani do odznaczenia. Wystąp!
I uznanie, szacunek wyrażony w medalach, odznaczeniach i nagrodach. I ten piękny obelisk, który zostanie na następne 100 lat, a właściwie jeszcze i dłużej. Ten piękny obelisk, który został odsłonięty, żeby kolejne pokolenia miały dowód i świadectwo, jak pięknie społeczność, jak pięknie Ochotnicza Straż Pożarna w Sadownem świętowała swoje stulecie. Druhy i druhnowie, jesteście osobami, które na ochotnika, jak sama nazwa wskazuje, z poczucia potrzeby, z poczucia serca, z potrzeby niesienia pomocy drugiemu człowiekowi włożyliście mundury. Włożyliście mundury i służycie. Służycie ludziom w różnych okolicznościach. Narażacie życie i zdrowie. Ale również w tej społeczności lokalnej tworzycie to, co najważniejsze. Tworzycie wspólnotę. Zastanawiacie się, jak wychować młode pokolenie, jak spędzić czas wolny, jak przyczynić się do rozwoju tej miejscowości. Dzisiaj w to stulecie pragnę wyrazić najwyższy szacunek i złożyć Państwu serdeczne gratulacje. I dzisiaj na tej uroczystości też był piękny obrazek. Obrazek Ochotniczej Straży Wielopokoleniowej. Na pewno panowie, którzy odbierali Odznaczenia i dyplomy w wieku senioralnym, panowie w sile wieku i młodzieżówka, która słyszałam, że jest jedną z najliczniejszych w powiecie węgrowskim.
Szanowni mieszkańcy Sadownego i gminy Sadowne. Pragnę bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Uroczystość niezwykle ważną tutaj w Sadownym dla tej małej ojczyzny, ale bardzo ważną również dla całego powiatu węgrowskiego. To kolejny jubileusz Ochotniczej Straży Pożarnej w naszym powiecie. To niezwykle cieszy i jestem jako starosta powiatu węgrowskiego niezwykle dumna z tego, że na terenie naszego powiatu tak pięknie działają Ochotnicze Straże Pożarne. Szanowni Państwo, 2 dni temu w Węgrowie obchodzone było stulecie powstania Państwowej Policji. Dziś stulecie ma Ochotnicza Straż Pożarna w Sadownem. Krótki okres czasu, wiele zbieżności, nawet orkiestra dęta, którą serdecznie witam i pozdrawiam, ta sama, która uświetniła również uroczystość w Węgrowie. Szanowni Państwo, chwilę po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w listopadzie 1918 roku powstają struktury służb, jednostek, instytucji, które mają dbać o bezpieczeństwo Polaków. Policja, Straż Pożarna, Ochotnicze Straże Pożarne. I tak jest do dzisiaj.